Mówię, że grzywę zrobiłem se. Bo pomyślałem tak. Stary Xayoo miał grzywę i kurwa grał w OLCS-y, a nowy Xayoo ma pędzel i stakuje w platynie 2 na Wtyksonie, więc mówię tak, kurwa, wracam do pędzla, w sensie w dół pędzla, w sensie grzywka. Ale chyba i tak pójdę umyć zaraz te włosy, bo już mnie wkurwiają i się nie myłem dzisiaj, bo stwierdziłem, że idę do kompa od razu i chuj, i kurwa mam pewnie jakieś tłuste i się wkurwiłem i wiecie, o co chodzi, nie? Proste.
Albo golę sobie chuja.
To weź kurwa, zapowiedź coś, zgolisz sobie jedną brew, jak w 5 dni Challengera wbijemy.
Ciężki wybór. Dobra. Spoko.
Bo wygramy.
Znaczy no, nie wbijamy na pewno. Ale można zapowiedzieć, to będą emocje chociaż.
5 dni? Dlaczego w 5 dni mamy nie wbić, lol? To jest w chuj.
No to dużo gier trzeba. Powiedz co ile gier trzeba, w pizdę.
No to jest 100. A my dopiero mamy trzeci dzień. No to dzisiaj będziemy już zagrane 60.
Ale wiesz, ja w czwartek wracam o 17:30 chyba.
No to wrócisz o kurwa 15.
Tutaj kolega pisze, ciekawostka, stary cię jebał, proszę, proszę nie banuj. <laughs>
<laughs>
Dobra, dzisiaj ci się upiekło.
O, ale kurwa zawodnik. <laughs> No i reli.
<laughs> No, bez kitu. Woros baro.
Schodzisz czy nie? Czy kakę?
No idę, idę, ale ten idzie pierwszy. <laughs> Kakek.
Kakę gang bang?
No.
No to kurwa powiem ci, że kakę gang bang trochę.
<laughs> Bang.
Bang bang! Żyj fasuła. O kurwa.
O, ho, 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 dzień dobry. Młody Malphite. Kakek Kang.
O kurwa.
Kurwa, no, opa mi się.
Coś się odjebało nieistotne.
Jest istotne właśnie.
S. Wiedziałem, że to dobrze wyjdzie. No bas się wyjeba, ja mam fraga. No i to...
Kakek Kang!
Gang!
Gościu tak zostali wyjebani w cipska.
No powiem ci, że ja też tutaj rucham.
<laughs> No i proste.
Rucham co moje. Pierdolę zonie, robię protobelta, idę full AP, kurwa. Albo burstuję, albo jebać disa. O kurwa, sorry!
<laughs> No spoko, nie?
<laughs> Nie no.
Dla mnie bomba.
Czyli burstuję, bo szanujemy wszystkich, niezależnie od ich, od niczego.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. No nie wiem, no tak powiedziałem to losowo, kurwa, jako wiesz. Jako coś innego niż burstowanie. <laughs> Inną czynność.
<laughs> Alternatywa typical. O!
Jaka kurwa z niego? Bez flasha.
Dawaj go, kurwa.
Pewnie bez erki jeszcze, bo tak to by użył, to mu speeda daje. O.
A. To spoks.
Piona.
<laughs>
No spoks. Że mam runę. Ty trochę low jesteś. No skurwysyn. Piękna zaganka.
Kurwa, miało to jakoś lepiej wyjść, powiem ci. Ale coś źle wyszło.
Nie wiem, to od początku wyglądało chyba. <laughs> Jak masz 10 HP.
<laughs>
Ostry wjazd. No wiesz, no to nie jest jakiś stomp, bo no mamy Kajsę z chorobami.
Nie no, pomysł był inny, kurwa. Miał jeszcze turet pomóc, ale...
Ona kaszle. A, spoko.
Ale kurwa, olał mnie.
Teoretyk.
Laska, która chce być ze mną Friends of Benefits, with Benefits nie ruchałem, jest taka se, nie ruchałem jeszcze nigdy. To będzie dobry practice tool, ta, proste.
Practice toolek.
Lepiej ruchać brzydko niż nie ruchać żadnej. Zapisz ją sobie na Messengerze jako trening dumy i tyle. Ja wam powiem prawdę o konektywie i szczekaniu. Chcecie ją usłyszeć? Ja jestem z wami szczery, widzowie. Prawda jest taka, że gramy na istowców i Connective se siedzi, kurwa, na topie, na jakiegoś typa, który jest gorszy od niego i chuj, że go zabije raz, dwa. I szczeka, i szczeka, i pierdoli, i szczeka, i szczeka, ale to kurwa moja pozycja ma coś robić i jak tylko kurwa w jednej grze czegoś nie zrobię, to on od razu kurwa szczeka i szczeka.
3, 4, 5. No właśnie.
A se siedzi na tym topie i gra na gorszego od siebie i szczeka, i szczeka, i szczeka.
To jest najgorsze, bo grasz na gorszego dżunglera, a i tak nic nie robisz.
A na gorszego dżunglera, to ciekawe kurwa, że on 2-0-3.
No tak, na pewno w sumie, dobra, powiem tak, no nie jest gorszy, no wiem, no spoko. Wiem, że kurwa chłopyzista to jest ten skill, no ale...
Dobra, kurwa, ja wiem, że ty jesteś zjebanym, kurwa.
No
Kurwa! Już mnie wkurwiasz, debilu, siedzi na tym topie i pierdoli, i pierdoli.
kurwa, pierdolę ci
Zagraj se dżunglę.
taką bym ci bombę za...
Zamieniamy się rolami po tej grze, kurwa.
Jakbym cię kurwa miał na odległość strzału w pysk, kurwa, taką bym ci leprę zaprzedał.
Zamieniamy się rolami, kurwo jebana. Zamieniamy się rolami.
Dobra, to teraz ja jestem kurwa cwelem, a ty jesteś ziomal. Zamiana rolami się podoba?
Nie, zamieniamy się rolami w Lidze Legend, kurwo jebana.
A, no, a czemu ja IRL taka fajna zamianka?
No bo to ty jesteś cfelem.
<laughs> No tak, no była zamiana.
Nie, przed zamianą.
<laughs> Kurwa mać, tak, to nie można odbijać.
Jesteś rozjebańcem, kondonem, kurwa, i...
No super, a ty jesteś kurwa rura rozgwintowana, jebany kurwa lamus ściek i jeszcze do tego pies bez kurwa butów.
rozjebundą.
Tego gościu, bo tylko szewc bez butów chodzi.
I ty robisz strasznie greedy recalla, imo.
Jakie kurwa greedy recole? O czym ty mówisz, człowieku?
A kurwa 5 koła.
Wyjebane mam na swoje recole.
No pewnie, że masz wyjebane, a ja się muszę starać, żeby wygrać.
No proste, ty się zawsze starasz. Dajesz z siebie 100%.
To jest prawdą. Jak Wini.
Proponuję dojazd.
No proponuję również.
O kurwa ty. Za close.
Został zaproponowany i wykonany.
No, ale powiem ci, że nie spodziewałem się, że tyle hitów od tureta dostanę, kurwa, na tym przejeździe. Proste, że nie można się bać, trzeba się wpierdolić.
Ej, ty, patrzyłem się kurwa na laptopa i gdzie ty jesteś? Bo odbiłeś ze mną tower. <laughs>
No kurwa, powiem ci, rakieta mnie wybuchła.
Wyjmiesz chuja z dupy? Ale z twojej czy co?
Ale się spiął, ale się spiął, dzieciak.
Po klesie, po kile. No bo tak jest kurwa, na 100%.
Ja pierdolę. <laughs> Powiem ci, brewa, żeś zajebał obrażeń jak dziki.
Dobra, to... Ile? <laughs> No kurwa nic pewnie nie zrobiłem, bo kurwa na ich piki się nie dało grać. <laughs>
<laughs>
No.
Chyba hookshot.
<laughs> Czemu smajtujesz na 10?
<laughs>
Przecież to prawie miałem. O skurwysyn, gdzie jest?
O kurwa.
<laughs>
Ale wyjebało.
Siemano.
Siema. Back to the game.
Jak było kurwa w kosmosie?
Powiem ci, że kurwa łajka mi łapę podała.
Chyba cię wyjebała z butów ta cena kurwa za Lee Sina Full AD.
Normalnie.
To jest tak, kiedy Xayoo mówi, że nie ma grać Full AD Lee Sinem, <laughs> siema, odlatuje kurwa.
Kiedy Xayoo ma dać stóweczkę.
<laughs> No właśnie.
Otwieram kurwa skrzynię.
O, jest ciekawostka o krecie. Pod ziemią prawdziwa z niego wyścigówka.
Nie mogę. <laughs>
Nie ma sobie równych w drążeniu korytarzy i tworzeniu coraz bardziej rozbudowanych labiryntów.
Folk Jester, dzięki za subskrypcję. No dlatego się wyjebałem.
<laughs> Cała ta praca zostaje zwieńczona dużym, czarnym, usłanym grudami ziemi kopcem.
Pod ziemię.
<laughs> No jakiej to pracy mowa?
Ciężkiej pracy.
Ciężka praca na kiblu. Ja pierdolę, games in progress. O, no i się działa.
Wiesz, że krety to szpagaciarze jebane?
Weź już tak, nie bądź taki harsh na siebie. Dobra, 59 LP.
Nie no, zobacz. Jakie ma ręce rozjebane do boku. Nie ma normalnych rąk, tylko takie do boku.
Nie.
Tam w ogóle ma oczy?
Pierdolić oficjalnie krety wszystkie. No, startuj, startuj. 59 LP.
I on nie ma oczu, ni chuj. Myślałem, że chociaż ma takie fake.
Przykład Kreta.
Ile mamy LP? 59. Dziękuję pięknie, że byliście. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dobrych kurwa wstanka, szkoły, pracy, cokolwiek tam macie, studiów. Dziękuję pięknie za oglądanie, za donaty, subskrypcje, followki, wszystkie bitsy, za aktywność na czacie, obecność. Wszystkiego dobrego wam życzę. Do następnego razu. Cześć i czołem. Po! I 3 minutki reklam na koniec.